Hej, siemanko, z tej strony Joker, to jest kolejny odcineczek z Battlefielda jedyneczki. I co? W poprzednim odcinku, no, nawalił nam trochę czołg. I naszą misją jest teraz znaleźć świecę. Chyba tylko świecę, nie wiem czy coś jeszcze. Czy jakoś mogę oznaczać? Nie mogę, okej. Albo mogę, tylko nie wiem jak. Musimy odnaleźć świecę, no i nasz kolega nas zostawił. Po prostu chciał uciec, zostawił dowódcę. Nie wiem, po co ja tu wchodzę tak naprawdę. O. Jakaś snajperka? Snajperka. To bym sobie, o, odłożył. Teraz możemy sobie delikatnie ich powystrzeliwać. O! Q, użyj lornetki. No dobra. A. Mamy kolejnego. Tam nikogo nie widzę. To tylko trzech ich tutaj jest? A, czwarty. Cztery osoby. Nie, no myślę, żeby to raczej tak na głośno zrobić. Bez kombinowania. Co to była za trąbka? To jest ich dowódca chyba, więc ja bym strzelił tu albo w dowódcę od razu w heada. Sprawdźmy, czy zabiję. Aha, bo muszę... Nie wzywaj posiłków. U, ale mu kask pękł. I co, to tyle, tak? Co to za trąbka cały czas? Ojojoj. Czy biegną z drugiej wioski? Nie. Dobra. Mosinek w łapki i lecimy. A tu nic nie ma. Tu mamy bronię. Ja bym wziął sobie jakąś na blisko. Okopowy. Znaczy to nie jest ten sam? Nie. To też nie wiem. Granat. Podnieść granat.
Bomba pułap. Nie. A, to ma tryb. Cześć, siema. Nie ma nic. Dobra, musimy znaleźć części, tak? Zapasowe świece. I co? Tylko jedno?
Jest, jedną mam, jeszcze trzy.
Aha. Dobra, to biegniemy dalej. Kolejny wiatrak. Kolejne miejsce, żeby ich sobie ładnie powystrzelać. O, tam jest kolejny wiatrak. I tam jest chyba jeszcze jeden wiatraczek. To bardzo łatwa jest ta misja. I pewnie na którymś wiatraku będą wrogowie, prawda? Pewnie na trzecim albo ostatnim. Czekaj, chciałem się położyć właśnie, o. A, ja mogę sobie shiftem powietrze wstrzymać. Dobra, tu mamy dwóch. Mamy jednego. To nie jest wróg. O. Tak mało was tu jest w tym miasteczku. Niepochowani też siedzą. No dobra. O, tamten. A to na żółto, to na luzie. Trzymaj ładnie powietrze. I pyk. I pyk. O! Co ty robisz? Pojebało cię, typie? Ej, co jest? O kurde. Co ty gadasz? Oni sobie wóz pancerny jakiś przyprowadzili do pomocy. No ale ściąga ładnie.
Poczekaj. I cyk, hedzik. Cztery ammo. Dobra. Nie ma co. Biegniemy, biegniemy do celu. Musimy wziąć te świece. Gdzie są te świece? Tutaj.
Ja, mam połowę.
Ja bym przygarnął tylko amunicję jakąś. Dam... Nie widział mnie? Dobrze. Hmm. Snajperka? Snajperka. Tylko nie chcę tej snajperki. Ta jest dużo lepsza, co ja mam aktualnie. O! Myślałem, że to inaczej zadziała. A tu okno było. Dobra. O! Oni tu nie wchodzą? O, wchodzą. Kurde, dużo tych Niemców. Ciekawe, czy wejdą. Dobra, wejdą.
Jeszcze jeden? Chyba nie. Kurde no. Poczekaj. Muszę przeładować. Dobra, jechanka. Musimy uciec, uciec trzeba. Bo amunicji nie mam. Skakuj tu, no proszę cię. Uff. Ty, myślałem, że to będzie łatwiej. Nie, no nie gadaj. Myślałem, że to będzie łatwiejsza misja. Co ty? Odpierdalasz. Aha. Aha. To oni mogą tą wieżę rozwalić? Fajnie. Zero ammo. Leży. Ty tam jesteś tak. Uhuhu, ucieczka. Ucieczka. Ja amunicji nie mam. Czy on mnie zauważy? <clears throat> Wolałbym nie, tak szczerze. Nie ma mapy? Kurde, szkoda.
Tu gdzieś jest na lewo.
Dreht jeden Stein um, er versteckt sich vermutlich irgendwo.
A tu jest, przede mną.
Er kann... Wo kam das denn jetzt her? Ah.
Dobra. Zamiast tej snajperki. Jak? Jakaś amunicja przynajmniej jest. Dobrze. Siema. I nara. A broń nie miałeś? Najwidoczniej nie. Kurde. Czy ta świeca będzie... Czy te świece będą tutaj jeszcze? Bo już nie pamiętam, ile mam ich. Nie, chyba stąd zbierałem. O, granaty. Eee, ile mam tych świec? Nie wiem. Dobra, jest jedna zaznaczona na mapie. Idziemy po tą ostatnią w takim razie. To jest gościu, co wzywa posiłki, więc jego trzeba zabić, tak? Nie, to jest rumak. I na koniu tam. Mhm. Dobra, galop. Ej, na koniu nie jeździłem jeszcze. Aha. Ty, no myślałem, że ja tu mogę być.
Dobra, konika sobie zostawimy. O, tutaj. Poczekaj na mnie. Dajcie tą snajpę, no dajcie snajpę. No dobra, no lepsze to... Lepsze to niż nic, chociaż tragiczna jest ta broń. Ty, ja w ogóle co to jest? A. Dobra, wszystko jasne. To mogę otworzyć? Nie. No dobra. Idziemy po te ostatnie części. Tu są. Aha. No się na strzała w głowę nie umiera. Gdzie są te części? Tu. Dawaj, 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 dawaj. Wykręcaj.
I jeszcze tylko jedna.
Jeszcze tylko je... Co? Jedna tu, jedna tam. To gdzie jest ostatnia? Ja... Sz... Dobądź szabli. Co ty gadasz, że ja mogę szablą walczyć normalnie? Gdzie jest ten ostatni czołg? Tutaj gdzieś. Widzisz mnie? Nie widzisz mnie. Nic nie słyszysz.
Was soll
Lass ihn nicht entkommen!
Gdzie jest ten się... Nie ma alarmu wzywania. Pamiętaj się. Dobra. Mamy wszystkie cztery, można wracać.
No to mam komplet. Wracam do Bess.
Tylko gdzie jest Bess? A, tam była. Ciekawe, czy wrócił nasz kolega, czy jednak nie. Czy na, się rozmyślił i odszedł całkowicie. Przeładujmy. To i daleko ta Bess. Hops, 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 hops. No, moi drodzy, jeśli wam się oczywiście podobał odcineczek i podoba, łapeczka w górę, subskrypcja. Oraz życzę wam szczęśliwego nowego roku, bo chyba ten odcinek pojawi się w nowy rok albo po nim. O ty! No jebnij mu.
Chyba zgubiłem drogę.
Szkoda ci było, a nie.
Tu nie ma tej jednej właściwej.
Znajdziemy ją. Ty kierujesz. Dobra robota, chłopcy.
Ta. Spisaliśmy się, nie?
Ta.
Hm.
Dobra, to już chyba wszystko.
Rozruszajmy ją.
Ciekawe, czy zapali.
Robiłem wszystko jak trzeba! Wszystko! Przez całe moje życie! Całe moje życie nic tylko przestrzegałem cholernych zasad! Co się z tobą stało? Ty debilna! Ty posrana, przeklęta maszyno! Dalej! No dalej, Bess! Weź się w garści, spróbuj mi pomóc! Myślałem, kurwa, że lubisz walkę! Walcz! No dawaj!
Ej, Edwards! Spodobały się twoje bluzgi! Dobra, Edwards, punkt zborny jest za tymi wzgórzami w oddali, tylko uważaj na tę wieś pod nimi.
Dobra, panowie, odwagi! Zaczyna się!
Lewa flanka!
Jesteśmy za niemieckimi liniami. Nie wiadomo, z czym nam przyjdzie walczyć.
A jest z ciebie optymista?
Przestańcie, panowie, jak dotąd jakoś wytrzymaliśmy.
No nic, moi drodzy.
Nie poddawajmy się.
Gdybym sobie zakończył ten odcinek, on by miał wtedy w dwadzieścia minut, byłby taki idealny do oglądania. Więc dziękuję wam, że byliście. Jeśli się podobało, łapeczka, subskrypcja oraz jakiś komentarz. Mile widziane. Dzięki i do następnego. Cześć.